To teraz słuchaj, ile masz lat? Czemu tak akurat takie pytania? Ile masz 25. lat? Kurwa powiedz! Potrafisz zęczyć, powiedzieć, nie, ile bo tu... masz lat? Wojciech, hu, spod... 25! 25. Y, y, byłeś w wojsku? Byłeś w wojsku? Bo może nie rozumiem. Znaczy, patrząc, patrząc na wasz szury, no to Byłeś w wojsku, kurwa! Pytam się ciebie, czy byłeś w wojsku? Kurwa, jak do ciebie. Mówię, to odpowiadaj jasno na pytania kurwy synu. W ogóle to ci nie dotyczy, że jesteś daleko ode mnie. Pytam się ciebie, czy byłeś w wojsku Polaku. Byłeś w wojsku Polaku, czy nie byłeś? Byłeś w wojsku, odpowiedz mi na pytanie, czy byłeś w wojsku. Kurwo. Spokojnie. Młody człowieku. E